Zapraszam na kurs maturalny w w w kropka piotr ciupak kropka p l. Tak szybko, zanim przejdziemy do lekcji, zapraszam na darmowy wideokurs maturalny z matematyki. Jeśli zdajesz maturę, zobacz go koniecznie. Link do tego kursu jest tutaj pod filmem w opisie. Zapraszam gorąco. Zadanie dwudzieste ósme. Zadanie typu udowodnij, że. Dosyć trudne zadanie. No tutaj trzeba ewidentnie wpaść na pomysł, no i potrzeba nieco takiej intuicji matematycznej. No ale postaram się jak najjaśniej je przedstawić. Zobaczmy. Udowodnij, że dla dowolnych liczb rzeczywistych x, y, z, takich, że x plus y plus z równa się zero, prawdziwa jest nierówność xy plus yz plus zx jest mniejsza równa od zera. I możemy tutaj skorzystać z tożsamości x plus y plus z do kwadratu to jest x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat plus dwa x y plus dwa x z plus dwa y z. No dobrze, no to skorzystamy z niej, tak jak już tutaj jest już tutaj zapisana. My wiemy, że z treści zadania x plus y plus z to jest zero, czyli tutaj mam zero do kwadratu i to zero do kwadratu to jest x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat plus dwa x y plus dwa x z plus dwa y z. Mamy taki zapis. No dobra, świetnie. Czyli tutaj zero do kwadratu to jest tak czy siak zero. A co my tutaj mamy? Tutaj mamy x kwadrat plus y kwadrat plus z kwadrat. Zobaczmy, że te liczby, cokolwiek do kwadratu, no nigdy nie będzie ujemne. Czyli suma takich trzech liczb nigdy nie będzie ujemna. Czyli ja mogę zapisać, że to, co tutaj jest, suma tych trzech liczb, ona jest większa bądź równa od zera. No bo jak wszędzie będą zera, to mamy zero, a jak tutaj będą dowolne inne liczby, to wtedy już mamy coś większego od zera. No weźmy, przetestujmy. Nawet jakbym za x wstawił liczbę ujemną, minus dwa do kwadratu to będzie czwórka, jakby minus trzy wstawił do kwadratu to będzie dziewiątka, minus pięć do kwadratu będzie dwadzieścia pięć. Nie ma znaczenia, co tu wstawimy, suma tych trzech kwadratów jest zawsze większa, równa od zera. No i co teraz? Skoro całe równanie równa się zero, tutaj mamy coś większego równego od zera, tutaj tak zaznaczę, że to jest większe równe od zera, to co tutaj jest, jest większe równe od zera. No to jaki wniosek? Tutaj nam zostało jakieś dodać dwa x y, dodać dwa x z, dodać dwa y z. To jaki wniosek? Jeśli to jest większe równe od zera, a tutaj dodajemy coś, no to to musi być mniejsze równe od zera. To możemy to zapisać w ten sposób, że to musi być mniejsze od zera. Tutaj przydałby się jakiś komentarz słowny, prawda? No to to logiczne. Jak tu jest na przykład pięć, to tutaj musi być minus pięć, żeby się do zera zredukowało. Jak tu jest sto, to tutaj musi być minus sto. Czyli z tego wynika, że dwa x y plus dwa x z plus dwa y z musi być mniejsze równe od zera. A zobaczcie, że już jesteśmy o krok od tego, co musimy udowodnić, bo mamy udowodnić, że to jest, że xy plus yz plus zx jest mniejsze równe od zera. To wystarczy, że w tym miejscu podzielimy sobie przez dwa, bo możemy takie działanie wykonać. No to jak zero dzielę na dwa, to nadal zostaje zero, a tutaj będę miał xy plus xz plus yz i to jest w zasadzie, jak popatrzymy, to i to, to jest to samo, tylko w innej kolejności zapisane, czyli co było do udowodnienia, albo co należało udowodnić. C N udowodnić, albo dowieść C N D. No to jak sobie, albo możemy po prostu napisać słownie, co było do udowodnienia. W tego typu zadaniach bardzo proszę pisać komentarze, co skąd wnioskujemy. Czasami jak sprawdzający czyta i w zasadzie do końca nie wiem, jak to udowodnić, ale piszemy z sensem, to jakieś punkty wpadną. Tutaj w tym miejscu powinien być komentarz, że to musi być większe od zera, ponieważ cokolwiek do kwadratu jest większe od zera. Jak sumujemy takie trzy liczby, to to musi być większe od zera. No i ta wnios- ten wniosek też musi być, że to jest implikacja, że z tego wynikło to, nie? Że jeśli to musi być większe od zera, większe równe od zera, to to musi być mniejsze równe od zera. I tyle w temacie. I w zasadzie byłyby dwa punkty. Dziękuję za uwagę. Raz jeszcze zapraszam na pełny wideokurs maturalny z matematyki. Link do niego jest tutaj na dole pod filmem. Jeśli znasz kogoś, komu mógłby się on przydać, podeślij mi proszę do niego link. Pozdrawiam serdecznie, mister Ciupi.